Ja mogę sobie wyłączyć tą zieloną przecież.
Ja nie wiem.
To było.
Możesz? No można, chodź zobaczyć szybko.
Weź mi to pokaż, bo ja to rozkminiam trzy lata i nadal nie umiem tego zrobić.
Naciskasz po prostu dwa razy szybko włączanie i wyłączanie się włącza, patrz. Jest zielone.
Dzień dobry. Blanka, ja włączyłem ogrzewanie, a ty drzwi zostawiasz otwarte.
Dzień dobry. Ojej.
Bo tam zimno jest.
O, Piotruś zamknął.
Wrzuciłaś tą tabletkę do kibla?
Naprawdę rozkminiasz to trzy lata i nie zrozumiałaś, a ja to po dwudziestu sekundach używania już wiem.
Tak.
Benka, będę we wtorek.
Dobrze.
Już wujek obliczyłeś?
I pojechali.
No ja pierdolę.
No co ty gadasz? A gdzie on tu jest?
No mówiłam ci o tym.
Nie, ona się po prostu wstydzi.
Dobra.
Lecimy biegiem na pociąg. Brygada na pociąg leci. Idziemy na skróty przez krzaki i przez fabrykę śniegu.
A po co tata idziemy na ten?
No, chyba nie wiem, prowadzi na pierwsze.
No, skrótami Ania nas prowadzi, bo to są jej tereny. <laughs> No i mamy tory.
I Red Bull doda nam skrzydeł.
<laughs> I Red Bull doda nam skrzydeł, dlatego tak idziemy szybciutko.
Kulturalnie.
Tak. Doszliśmy. O, elegancko mamy.
Stawia się gdzie tam.
Ja chcę tam.
Jaś tu wróć.
Tu siadamy wszyscy w tym.
Wszyscy.
Ja chcę...
Kupiłaś te bilety?
My na końcowy jedziemy, nie?
Nie no, przyjdzie pan ktoś.
Przyjdzie pan do nas.
Tak?
Ja pójdę.
No, na końcowy jedziemy, nie?
Tak, tak, do końca.
Mama! A mnie cię Ciocia mnie nagra.
Jedziemy na Hel.
Ja kiedyś TikToka nagrałem, który się wybił, jak tak jadę. Właśnie też jechaliśmy na Hel. Mam TikToka w sobie.
Mamy Hel.
Zajebał dookoła.
Ej, to było dobre.
dwanaście tysięcy. Dużo, prawda?
No.
Gdzie chcę wskoczyć na tę łódkę? Antek, pamiętasz, to jest nasz parkour.
Nie, nie, Antek, idziemy.
Tu parkura robiliśmy. Idę.
Chodź.
Tam na górze. Ciecie. Tata! Ej, si, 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 zrobię ci zdjęcie, bo tu jest gitara.
Łukaszek!
Tata! Zrób minę jaką.
Zróbcie, zróbcie minę jakąś.
Aj, ten trójkąt. A ty, a ty?
Oj.
Tam, Janek, tutaj. O, ja z Antkiem sami mamy?
Tak. Macie swoją miejscówę.
A y, y, Nestorka rodu.
Nestorka Roda, to najstarsza siedzi.
Tata, a my idziemy tam na plac zabaw.
Nie, siedzicie tutaj teraz na stoliku.
Moja mama. Nie z tej strony.
A, ja wiem.
No.
Jedziemy Meleksem. Dzieciakom się podoba?
Tata, ale u nas nie zamykasz.
No, u was nie zamyka. My już jesteśmy zakryte.
No, o, elegancko.
Ej, a ja, halo, ja też tutaj.
No, ale mamy...
No.
Wyjdź!
Elegancko.
Olga, zakryć cię?
Tak.
Zamilkłem.
Zawsze, zawsze pół metra dalej.
Piotrek, powiedz coś, żebym nie mogło, nie musiała tego wycinać.
Dzień dobry. Nazywam się...
Synkowi, żeby to zamknął.
Nie.
Tak.
Patryk, usiądź z tyłu!
Patryk, ty siadaj z tyłu i nam opowiadaj. <laughs>
A jak zdążysz?
Ty no ale tato, chodź no tutaj.
Ej, czekaj.
Zobaczcie, co tam lata, co tam lata.
Co tam lata, nie topesz!
No chodźcie tam na ten klif na chwilę. I pójdziemy do Kominkowej.
Chodźcie tam na ten klif. Idziemy grać kartę?
I tym akcentem kończymy drugi dzień Wielkanocy. Tak?
Ty już masz zamiar to kończyć, my jeszcze zaczy...
Tak.
nie zaczęliśmy.
Pozdrawiamy serdecznie, zapraszamy do subskrypcji.
On tu krąży. No on krąży, zobacz, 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 zobacz jak, zobacz, jak.
O, pokażę wam. Zobaczcie, patrzcie, jeszcze lata tutaj, nad naszym niebem lata.
A wiesz dlaczego? Bo podchorąży zawsze zdąży.
Tak?
Tak słyszałem.
A oficer?
Do zobaczenia. Zobaczcie, pokażę wam salę kominkową. Łukaszek, rusz ogniem. O, tak wygląda, słuchajcie. Sala kominkowa. Na Aleksie. No pogrzewaczem, żeby ogień był. Tu jest kominek, mamy barek,
Też. Albo drewno.
tu są stoły, tam dalej są toalety. O, pięknie, prawda? Po co poszedłeś?
Zjadam.
A. No. Słuchajcie, kończymy święta na Aleksie. Jutro już wracamy. Siema, we wtorek. Już nie jest wielkanocny wtorek, bo nie ma wielkanocnych wtorków. Łukanio poszedł. Słuchajcie, jest godzina przed ósmą, wstaliśmy. Dzisiaj wyjeżdżamy do domu, ale w nocy skończył nam się gaz. Tylko że już nie ma takiego zimna, więc nie musieliśmy od razu włączać tego gazu. Zwłaszcza że klimę mieliśmy ustawioną na, słuchajcie, na dwadzieścia, zobaczcie. Klima dwadzieścia jeden stopni. I klima nam się włączała i, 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 i było fajnie. Tylko że teraz trzeba, musiał iść zmienić gaz, butlę gazową, bo, musieli, bo robimy śniadanie i w łazience jest chłodno. Z łazienki wieje dziurami e, chłodno, więc żeby się umyć, to trzeba zmienić. Słuchajcie, zobaczcie, jaką ja mam buzię. O, o, znowu opaloną. Widzicie? Spieczony nos. Znowu jestem cała zjarana. Zresztą Łukaszek też. Wstajemy, zbieramy się, nie? Przywitaj się, Łukaniu.
Dzień dobry.
Dzień dobry. No, dzień dobry. Co, będziemy jeść śniadanie i musimy najpóźniej o jedenastej wyjechać, nie? Musimy być dzisiaj w domu szybciej, bo Olga ma trening o dziewiętnastej, bo w weekend znowu są mistrzostwa, znowu jest turniej piłki ręcznej, więc zaczynają jej się treningi od dzisiaj. Więc się będziemy zbierać, zjemy śniadanko. Puściłeś już gaz?
Mhm.
To weź ten. Dobra, to wstawiamy kawę chyba, nie? Mhm. Musi się woda nagrzać, żeby się każdy mógł umyć, bo zimna leci, bo nie było gazu, więc woda jest nienagrzana. Dobra, to do usłyszenia do później.
Kawusia już wstawiona i woda na herbatkę też, słuchajcie. O. Ale powiem wam jedną rzecz. Wyjeżdżamy dzisiaj, a dzisiaj się zimno zrobiło. Zimno jest, Łukaszek, nie? O, jeszcze rosołek przyszedł wczoraj. Zimno jest dzisiaj. Wyjeżdżamy i zostawiamy wszystkich z pogodą paskudną. Pokażę wam. Ten gar to ja dopiero w domu umyję, Łukasz.
Tak?
No ja tu nie umyję w, w zimnej wodzie takiego gara.
Dobrze.
Czyli to trzeba spakować folię, wsadzić w to, wiesz?
Dobrze. Dobrze.
Zobaczcie, jak jest pogoda. Nie ma słoneczka, jest okno, wszystko na ten. Wszyscy śpią jeszcze. No, bo gar jest brudny i tłusty, więc go umyję w domu. Ale za folię go wsadzimy, więc nie będzie problemu żadnego. Wystygnięty jest. No, rosołek chyba, żeby go zagrzać, przyniósł Łukaszek. Rosołek wszystkim smakował. Z tego rosołu to zostało tylko tyle, słuchajcie. A myślałam, że zostanie tyle, żeby dzisiaj zrobić zupę pomidorową. Bo wzięłam mm, przecier pomidorowy w słoiku i makaron, świderki. Ale niestety cały rosół poszedł. Widocznie był bardzo dobry. Kawunia już jest zrobiona. Moja Łukania. Olgutka jeszcze śpi. Teraz wypijemy kawkę na spokojnie. Łukaszek to już składa e, wszystko, co mamy na zewnątrz. Zresztą wczoraj już poskładaliśmy krzesła, stół. Także e, my, my nie wiem jak inni w przyczepach, ale my mamy bardzo mało zawsze składania w przyczepie. Wszystko mamy tak y, poukładane, tak wszystko porobione, że tak naprawdę pozamykać szafki, żeby się nie pootwierały i można jechać. O, synek do mnie dzwoni. Dobra, odbieram. No już odebrałam, bo dzwoni, dzwonił synek w sprawie pracy. Zobaczcie, jaka jest pogoda paskudna dzisiaj, jak wyjeżdżamy. W ogóle ogólnie to prawie wszyscy wyjechali już wczoraj, tak po południu, po rosołku naszym. Zostało tutaj bardzo niedużo osób, więc tak naprawdę pożegnać to się musimy może z trzema osobami. E, i, i tyle. Wszystko wyjechało już wczoraj, bo do pracy, a my sobie dzisiaj wzięliśmy wolne. Także my też będziemy niedługo ruszać.
Jak pani w czasowiczko?
Powiem ci, buja.
Odjeżdżamy. Patrzcie, jak pusto się zrobiło. Piotruś, pusto, nie?
Wspaniale.
<laughs> Piotr się też zwija. Właśnie, właśnie ścianę ściągnął jedną.
Teraz znowu zapomniałem o czymś. Tata! Cały czas o tym zapominam.
Dlatego teraz pójdziesz bez hulajnogi.
Europa, a...
Zwijamy się. Ale pogoda jest piękna, zobaczcie. Jednak słońce wyszło. A my się niestety musimy zwijać.
Może zostaniemy jeszcze.
No. Dzień dobry. Czekaj, kotek, pokażę im tą kanalizację. Zobaczcie, tu jest ta rura od kanalizacji, czarna. Podpięta gdzieś tam, nie wiem, czy zobaczycie, gdzie to jest podpięte. I ona tu idzie do tego słupka. Tu jest na każdej parceli taki słupek. Tu się podpina tą kanalizację. Tu się wkłada węża ogrodowego, którego się podpina, słuchajcie, tu. O. A tu są dwa gniazdka, które też się podpina do przyczepy. No i jest Ameryka.
Z Australii.
Ameryka jest, słuchajcie. Żyć i nie umierać.
Recepcja, Piotrek tam z Zakominkowej tutaj przyjechał na Mowerze.
Nie tutaj. Na czterdziestkę trójkę.
A, na czterdziestkę.
Tak?
No.
No, trasa podobna.
Czas w pracy być. Ja też od rana telefony. Przyszliśmy się pożegnać z morzem, bo wyjeżdżamy. Na klifie. Aleksa. Papa, morze, papa. No i wyjeżdżamy. No, wyjeżdżamy. dziesięć, dziesiąta dwadzieścia, dziewiętnaście. sześć godzin nam pokazuje. pięćset kilometrów mamy do domu. No, także zobaczymy, na którą dotrzemy. Na szesnastą dwadzieścia pięć niby jest napisane.
No to pewnie po siedemnastej.
Zadowoleni z wyjazdu?
Bardzo.
Bardzo zadowoleni. Odpoczęliśmy, spotkaliśmy się ze, z fajnymi ludźmi, poznaliśmy dużo fajnych ludzi. Także teraz to już tylko majówka przed nami. Mm, bo na majówkę też lecimy, ale to już później. Pa! Dojadamy. Dojeżdżamy już do domku, słuchajcie. No i dojadamy z... Mm. Kurna, uświniłam się. Ukanią.
Co?
O tak, elegancko.
Bardzo dobra sałatka.
No. Tyle mi zostało. Także słuchajcie, dojeżdżamy do domu i mamy godzinę dłużej y, niż nam pokazywała nawigacja, jak startowaliśmy. Także standard. Ale nie staliśmy w żadnych korkach, korkach oprócz Rumi, tak? No wiadomo, w mieście, no to jak to w mieście. Korki są. Także zakończyliśmy podróż wielkanocną. Przed nami następne podróże.
Już niedługo.
Już niedługo. Także do usłyszenia, do później.